Dzisiaj przyjrzyjmy się księdze Jeremiasza, rozdział 32, werset 40, aby uzyskać szczegółowe wyjaśnienie, dlaczego Bóg ustanowił nowe przymierze. I co Bóg zrobi? Zawrę z nimi wieczne przymierze, że się od nich nie odwrócę i nie przestanę im dobrze czynić. Jaki jest cel zawarcia? Wiecznego przymierza? Nie odwrócę się od nich i nie przestanę im dobrze czynić. Tą wolą Bóg ustanowił wieczne przymierze. Wieczne przymierze jest nazwane nowym przymierzem w Księdze Jeremiasza, rozdział 31. Bóg powiedział: Złożę nowe przymierze w ich wnętrzu, ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Bóg nas wybrał. Co według Księgi Psalmów, rozdział 132, wybrał Bóg? Pan wybrał Syjon i chciał go na swoje mieszkanie. Tu miejsce odpocznienia mego na wieki. Lud, który w nim mieszka, dostąpi odpuszczenia winy. Otrzymają błogosławieństwo życia wiecznego. Wy wszyscy różnimy się od świata, ponieważ Bóg jest z nami. Bez względu na to, jak wysoko wykształceni i bogaci są ludzie tego świata, nigdy nie są w lepszej sytuacji niż my. Dlatego Bóg wybrał nas, abyśmy byli królewskim kapłaństwem w niebie. Nie pozwólcie takim ludziom oddawać się rzeczom tego świata. Bóg jest z ludem Syjonu. Powinni mieć nadzieję, na niebiańskie rzeczy, a nie ziemskie. Powinni też mieć dobrą wiarę i dobre serce do królestwa niebios. Czy te nauki nie są zawarte w Biblii? Werset 41. I będę się radował z nich, i dobrze im czynił. Na stałe osadzę ich w tej ziemi, z całego serca i z całej duszy. Bóg sadzi dzieci Syjonu, tu i tam na ziemi, jedno po drugim. Bóg zasadził je na całym świecie: w Azji, Afryce, Korei, Japonii i tak dalej. Ponieważ Bóg dał nas jako przykład tych, którzy otrzymują błogosławieństwa od Boga, nie powinniśmy upodabniać się do tego świata, bez względu na to, co oni robią. Powinniśmy być przykładem, z którego można się uczyć i pomagać im wyznaczać cele w ich życiu ku królestwu niebios. Ci, których Bóg nie opuszcza, są naprawdę błogosławionymi ludźmi. Abraham był coraz bardziej zamożny, bo Bóg był z nim. Dawid stawał się coraz potężniejszy, bo Bóg był z nim. Wszystko jest tak napisane. Ci, z którymi jest Bóg, są wyjątkowymi ludźmi. Jeśli chodzi o Jakuba, ponieważ Bóg był z nim. Co Bóg dał mu we wszystkim, co zrobił? Bóg dał mu błogosławieństwo, aby kiedy był w domu swojego wuja Labana. Fortuna Labana obficie rosła. Wszyscy, z którymi jest Bóg, wypełniają te role. Na zewnątrz ci, z którymi Bóg jest, i ci, z którymi nie jest, mogą wyglądać tak samo, ale wcale tak nie jest. Wkrótce, wy i ja otrzymamy wieczny świat nieba. Dlaczego Bóg powiedział, że ustanowi nas królami, którzy będą panować, gdy otrzymamy niebo? Dzieje się tak, ponieważ zawsze chodzimy z Bogiem. Kiedy o tym myślę, największym błogosławieństwem ponad wszystkie błogosławieństwa. Jest fakt, że jesteśmy w sytuacji, w której Bóg jest z nami. Dlatego nie zamykajmy naszych oczu na zamknięcie w materialnym świecie, ale otwórzmy nasze oczy na wieczny, duchowy świat, do którego pójdziemy za jakiś czas. Ta chwała jest naprawdę nieporównywalna z chwałą Ziemi. Kiedy otworzycie oczy, jak wygląda Ziemia? Jest jak kropla w wiadrze wody i pyłek na szalach wagi. Czego powinniśmy zazdrościć? Od tego momentu nigdy nie możemy stracić naszej dumy jako duchowo wybrany lud.